Rok temu pojawił się odcinek, w którym mogliście ściągnąć piłkarza za 50 euro. Dzisiaj dowiecie się, jak ściągnąć zawodników za darmo. Za darmo, a więc turbo OP sposób i po prostu musicie z niego skorzystać. A więc moi drodzy, ja znalazłem sobie zawodnika, jest to Elis Ben Segir, ma bardzo wysoki potencjał, naprawdę dobry grajek i ogółem w poprzednim bugu można było ściągnąć kogokolwiek za 50 euro. Tutaj jest niestety nieco inaczej. Możemy ściągnąć zawodników za darmo, ale nie wszystkich. Zresztą o tym zaraz pogadamy, zresztą samemu pewnie się domyślicie, kogo możemy. Oczywiście wchodzimy sobie tutaj w jego działania, no i klikamy zleć negocjacje wypożyczenia. Nie zaproponuj wypożyczenie, tylko zleć negocjacje wypożyczenia. No i w tym momencie tutaj rodzaj transakcji zmieniamy na wypożyczenie z opcją wykupu. Długość wypożyczenia zostawiamy na rok, a kwotę zarówno pierwszą, jak i drugą zostawiamy na 0 euro. Klikam OK, no i w tym momencie czekamy. Niestety, ale ten bug działa na zawodników tylko takich, których można wypożyczyć. No i oczywiście, no niestety, zawodnik, żeby był wypożyczony, musi się zgodzić przejść do waszego klubu, więc raczej nie wypożyczycie na przykład Vitora Roque do Legii Warszawa czy do Cracovii Kraków, bo są one za słabe. Natomiast, no jak widzicie, i tak moim zdaniem warto ten bug nagrać, ponieważ naprawdę jest mocny. Naprawdę możecie ściągnąć wielu świetnych graczy dzięki temu. No i zobaczcie, Elis Ben Segir przyjmuje naszą ofertę. Wcześniej próbowałem zrobić to z Gülerem, nie zadziałało, więc od razu Wam to mówię, nie chcę Was oszukiwać, prawdopodobnie nie działa to na wszystkich graczy, ale i tak możecie próbować tych graczy za darmo pościągać. Jak widzicie, pensja zaledwie 13,5 tysiąca. Akceptuję, jeszcze czekamy, aż Ben Segir przyjmie ofertę wypożyczenia. No i jak widzicie, mamy cutscenkę, Elis Ben Segir przychodzi na wypożyczenie i w tym momencie mamy go w klubie oczywiście na wypożyczeniu, natomiast mamy go w klubie na wypożyczeniu z opcją wykupu za 0 euro. Na pewno będę chciał jeszcze Wam pokazać to na innych graczach, żeby nie było, że działa to tylko na nim, natomiast to zrobimy za chwilę. Najpierw dokończmy działania z Ben Segirem, a więc gdzie on jest? Jest oczywiście tutaj, no i po prostu bardzo łatwo klikamy potwierdź wykup. I tyle. Potwierdź wykup. Zobaczcie, tak, zapłać 0 euro, taką ma klauzulę i przejdźmy do warunków, do negocjacji warunków kontraktu z nim i z jego agentem i zobaczycie, że to zadziała, że ściągniemy go za darmo, więc ja szybko przenegocjuję i zaraz się widzimy. No i jak widzicie, jest on nawet ważnym zawodnikiem i on sam to zaproponował, więc no powiem Wam szczerze, że wcale ten Ben Segir taki słaby nie jest, więc mamy to zrobione. Elis Ben Segir kupiony za darmo, więc moi drodzy, właśnie w taki sposób możecie kupić zawodnika w FC24 za darmo. No i żeby jeszcze tak szybko nie kończyć tego odcinka, to udowodnię Wam, że działa to też na innych graczach, ale oczywiście no to pokażę już szybciej. Zobaczmy, czy będzie się dało wypożyczyć Carneya Chukwuemekę. No mocny zawodnik dosyć, ale myślę, że może to zadziałać i zobaczmy. Wypożyczamy, oczywiście z opcją wykupu za 0 i zaraz was wracam. Moi drodzy, wysłałem 5 propozycji wypożyczeniowych na tego Kiwiora, nie patrzcie, źle kliknąłem i chciałem go kupić. Mamy tak, Colwilla, Chelsea się zgadza, więc ja oczywiście ofertę Akceptuję. Akceptuję też ofertę za Ilinga Juniora, no oraz oczywiście akceptuję ofertę za Amada Diallo. No a za odpowiedziami od m.in. właśnie Beraldo i Chukwuemeki nadal czekamy. Chukwuemeka dogadany, no i Beraldo także, więc teraz tylko i wyłącznie czekamy na odpowiedzi od zawodników. No i generalnie tak, Iling Junior się zgodził, Diallo się zgodził, Colwill nie zgodził się tylko dlatego, bo akurat miał ofertę od Frankfurtu. Gdyby nie ta oferta, no to by się zgodził, no bo już wiemy, że po prostu tą ofertę zaakceptowali, no a Colwill by raczej do nas przyszedł, więc generalnie na Colwillu to też działa, no ale po prostu akurat wybrał ofertę od Eintrachtu, bo akurat też ją wysłali. Czekam jeszcze na Beraldo i Chukwuemekę. A więc oczywiście potwierdzam wszędzie wykupy, no i zaraz będziemy z nimi gadać, ale najpierw po prostu popotwierdzam sobie to i będziemy przechodzić do negocjacji. Cyk! Iling Junior gotowy, to samo z Chukwuemeką, który naprawdę mocno się rozwija, no i Amad Diallo 74 overall, również go mamy, no i jeszcze Beraldo, chyba najmocniejszy ze wszystkich, 75 overalla. Ja teraz przechodzę do rozmów. A więc, moi drodzy, mamy odpowiedzi, każdy z nich akceptuje kontrakt, ja oczywiście mogę sobie to teraz poprzyjmować i zasypię nas to cutscenkami, więc, moi drodzy, właśnie taki oto sposób na zakupienie dowolnego piłkarza, no dobra, nie dowolnego, co ja gadam, po prostu piłkarza, którego można wypożyczyć za darmo. Za darmo bierzecie takiego piłkarza, może być on naprawdę dużym talentem. Teraz sobie myślę, że chyba Barcelona jest w stanie wypożyczyć Vitora Roque, więc spróbujcie na nim. Juventus chyba może Mirettiego wypożyczyć, też mega duży talent, spróbujcie na nim. Oczywiście nie muszą to być talenty, nie musi to też być w pierwszym sezonie, może być to na przykład w sezonie drugim, gdzie na przykład możecie ściągnąć z Juventusu Pellegriniego, czyli lewego obrońcę, może być nawet w piątym sezonie, gdy znajdziecie jakiegoś fajnego Rigena, a więc, moi drodzy, próbujcie, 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 bo naprawdę tutaj wielu graczy można ściągnąć za darmo, bardzo szybki, łatwy sposób, tutaj właściwie nie da się popełnić błędu, a naprawdę możecie ściągnąć bardzo, bardzo fajnych piłkarzy, więc, moi drodzy, widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Siemano!